Jesteś mamą. Jak większość polskich mam, masz ciągły dylemat: pracować, często po godzinach, czy poświęcić czas dziecku. Kobiety, z którymi pracuję, bardzo długo szukały pracy idealnej, albo przynajmniej takiej, która daje możliwość pogodzenia w miarę bezkonfliktowo zarobkowania i opieki nad dzieckiem. Większość mam jednak nie wierzy w to, że można pogodzić pracę i opiekę nad maluszkiem, a już na pewno czerpać satysfakcję z obydwu zajęć. No bo czy można zarobić sensowne pieniądze pracując z domu? Czy dam sobie radę? Czy jestem w stanie? Odpowiedź brzmi tak, tak, tak i jeszcze raz tak. Na mojej drodze w network marketingu spotykam mnóstwo spełnionych mam. Udowodniły, że można pracować z domu przy dziecku, że można być mamą i bizneswoman. Co więcej, spora ich część zarabia pieniądze, o których wcześniej nawet nie marzyła. Część z nich nawet przejęła stery w domowych budżetach, a mężowie aktywnie je wspierają. Są też mamy samotne, prawdziwe wojowniczki, które z miłości do dzieci naprawdę zmieniają swoje życie. Każda zmiana jest trudna i sama o tym wiem, ale jestem świadoma prostej życiowej prawdy, że jeżeli nic nie zmienię w działaniu, to jakość życia również nie zmieni się. Zrób pierwszy krok. Skontaktuj się ze mną przez Messengera, e-mail, jak wolisz. Napisz, gdzie mieszkasz, jaki miesięczny dochód da Twojej rodzinie poczucie bezpieczeństwa. Jeśli będziesz chciała otworzyć się na zmianę, to gwarantuję Ci, że trafisz do najlepszych mam w moim zespole. Pomożemy Ci zbudować Twoje własne kobiece imperium, skrojone na Twoje potrzeby i oczekiwania. Szukamy mam, które nie tylko chcą być najlepszymi mamami na świecie, ale takich, które również chcą być niezależne finansowo i spełnione zawodowo. Razem damy radę.